Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj Wam pokażę, jakim narzędziem można zrobić undervolting swojego procesora. W moim przypadku będzie to Intel i5 9400. Chodzi mi o program, który się nazywa Throttle Stop. Wpisujemy sobie Throttle Stop. W wolnym tłumaczeniu chodzi o to, żeby nam się procesor nie dławił. Program ma dużo bardzo fajnych opcji. Nie wiem, czemu tak się teraz dzieje. Jak się dzieje? Ok. Ma na przykład opcję, która wyłącza takie zabezpieczenie procesora, które sprawia, że jak dobijemy do pełnej temperatury, to procesor, żeby się ochłodzić, to zbija taktowanie. Tutaj możemy to wyłączyć, procesor nie będzie zbijał taktowania. Jest to bardzo przydatne, kiedy nie mamy najlepszego chłodzenia, gramy w gierkach, chcemy wykorzystać 100% ze swojego peceta. Wypakowujemy sobie to, wchodzimy sobie, klikamy. Możliwe, że będzie to również działało w przypadku, tu mamy ostrzeżenie, że można sobie uszkodzić rzeczy. Nie wiem, czy będzie to działało również w przypadku procesorów AMD, musicie sobie sprawdzić. I teraz tak, mamy tutaj wiele opcji, jak widać. Na samym początku można wejść sobie w opcję i Power Saver sobie tutaj dać na 0. I teraz tak, opcja, która tutaj ogranicza nam procesor, kiedy się za bardzo spoci i spowalnia nam, jest to właśnie BD Prohot. Także odznaczamy sobie to, zaznaczymy sobie tutaj, Speed Shift jest OK. I tutaj w tej zakładce Fever mamy właśnie takie coś. Klikamy sobie, żeby się zapisywały woltaż, po prostu żeby się zapisywał woltaż od razu. Odblokowujemy go i tutaj możemy już przystępować sobie do zmniejszania po prostu napięcia na procesorze. Na początku na jakąś małą wartość, powiedzmy tutaj na minus 30, wiem, że to w sumie nie jest najmniej, ale jest ok. I jeszcze cache trzeba sobie zmniejszyć, tutaj będzie wartość mniej więcej minus 15. Klikamy Apply, OK. I teraz jak klikniemy sobie Turn On, to te wszystkie ustawienia nam się załączają. Jak widać, tutaj napięcie spada. Tutaj można jeszcze sobie wejść w opcję C1. To są tak zwane, a czy to są po prostu bramki, które też Spowalniają nam procesor, także możemy sobie to wszystko dać Demotion, Apply, OK. I teraz nasz procesor będzie miał dużo fajniejszą wydajność niż miał przedtem na pewno. Żeby to sobie sprawdzić, możemy sobie zawsze wyjść tutaj w TS Bench i sobie porobić benchmarki, ale to już zostawiam Wam, żebyście się pobawili. Można jeszcze w CPU-Z to zrobić i się pobawić. To tyle. Chciałem Wam pokazać taki programik, moim zdaniem bardzo przydatny, prosty w obsłudze. I no, pozdrawiam bardzo serdecznie. Do następnego, trzymajcie się, hej.